Przestań przepraszać za to, kim jesteś. To może być najtrudniejsza lekcja, jaką kiedykolwiek będziesz musiał przyswoić, ale jednocześnie jedna z najważniejszych. Każdy z nas od najmłodszych lat dostaje zbiór niewidzialnych wskazówek, co jest w porządku, a co nie wypada. Jesteśmy uczeni, że powinniśmy ukrywać emocje, że nie wolno być za głośnym, za pewnym siebie, że lepiej być niewidzialnym, by nie przeszkadzać. I te lekcje wgryzają się głęboko w naszą tożsamość. Ale teraz masz szansę napisać własne zasady. Pomyśl o swoim życiu jak o wielkiej podróży przez nieznane. Czasem droga jest łatwa, czasem pełna zakrętów i przeszkód. Ale nie ma nic bardziej pięknego niż podróż, w której pozwalasz sobie być autentycznym. W której akceptujesz każdy swój krok, nawet ten, który prowadził cię na manowce. W której nie musisz przepraszać za to, że się zagubiłeś. Bo każdy błąd to lekcja, każdy upadek to siła do dalszego wstawania. W życiu nie chodzi o to, by spełnić oczekiwania innych, ale by znaleźć siebie. To, kim jesteś naprawdę, to nie jest coś, co możesz zdefiniować przez pryzmat cudzych opinii. Twoja prawdziwa wartość nie zależy od tego, ile razy ktoś cię zaakceptował lub odrzucił. Niech to będzie twoje podstawowe przekonanie. Jesteś wartościowy z samego faktu istnienia. Czasem życie rzuca cię na kolana, żebyś mógł zobaczyć świat z innej perspektywy. Może byłeś nauczony, że powinieneś przepraszać za wszystko, za to, że potrzebujesz pomocy, za to, że masz swoje zdanie, za to, że czasem się boisz. Ale teraz wyobraź sobie, że przestajesz się przed tym ukrywać. Że każda twoja potrzeba jest ważna i zasługuje na szacunek. Pozwól sobie na to, by czuć emocje bez poczucia winy. Złość, smutek, radość, podekscytowanie, to wszystko jest częścią ciebie. Nie musisz przepraszać za to, że czujesz. Człowiek, który potrafi odczuwać, jest żywy. I to jest najpiękniejsze. Weź głęboki oddech i pomyśl o swojej przeszłości. Ile razy przepraszałeś za coś, co było częścią twojej prawdy? Ile razy próbowałeś schować swoje prawdziwe ja, by przypodobać się innym? A teraz pomyśl, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zaczął traktować siebie z szacunkiem i miłością. Wiesz, czasem ludzie boją się prawdy o sobie. Bo prawda jest taka, że bycie sobą wymaga odwagi. Wymaga ryzyka, że ktoś cię nie zaakceptuje. Ale czy wolisz żyć w kłamstwie, ciągle przepraszając za to, że jesteś? Czy wolisz odważyć się być autentycznym, nawet jeśli oznacza to bycie czasem samotnym? Spójrz na siebie jak na ognisko, które rozświetla noc. To ognisko potrzebuje paliwa, twojej szczerości, twojej odwagi, twojego prawa do bycia sobą. Każdy raz, kiedy przepraszasz za siebie, gasisz trochę tego ognia. A świat potrzebuje twojego światła. Potrzebuje twojej prawdy. Potrzebuje ciebie w pełni. Czy wiesz, że każdy wielki lider, artysta, wizjoner przeżywał momenty zwątpienia?
Że każdy z nich musiał nauczyć się mówić nie przepraszaniu za to, kim jest. To nie jest łatwa droga, ale droga, która prowadzi do prawdziwej wolności. Pomyśl o tym, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zaczął akceptować siebie takiego, jakim jesteś, bez względu na to, co mówią inni. Gdybyś zaczął mówić, nie przepraszam za to, że mam marzenia, nie przepraszam za to, że jestem wrażliwy, nie przepraszam za to, że czasem potrzebuję pomocy. Każdego dnia mamy wybór, albo przepraszać za siebie, albo świętować swoją autentyczność. Wybór należy do ciebie, ale pamiętaj, im więcej będziesz przepraszać, tym bardziej będziesz się kurczyć. Im więcej będziesz świętować siebie, tym bardziej będziesz rosnąć. Chciałbym, żebyś teraz zamknął oczy i wyobraził sobie, że stoisz przed lustrem i widzisz tam siebie, nieocenianego, niekrytykowanego, ale kochanego takim, jakim jesteś. Poczuj, jak to jest, gdy akceptujesz każdy fragment swojego istnienia. Bez warunków, bez ale. Po prostu jesteś. To jest moment, w którym zaczyna się prawdziwa przemiana. Moment, w którym przestajesz się przepraszać za to, kim jesteś, a zaczynasz być swoim największym sojusznikiem. Bo tylko wtedy, kiedy akceptujesz siebie, możesz zacząć naprawdę żyć. Nie bój się prosić o to, czego potrzebujesz. Nie bój się wyrażać swoich uczuć. Nie bój się być głośnym głosem w cichym tłumie. Bo właśnie taki głos może zmienić świat. Pomyśl o tym, jak wiele energii marnujesz na przepraszanie za siebie. Ile razy w ciągu dnia mówisz, przepraszam, choć nie masz za co? Ile razy z powodu tego tracisz czas, spokój i radość? Teraz wyobraź sobie, że tę energię przeznaczasz na budowanie siebie, na pielęgnowanie swoich pasji, na rozwój, na miłość do siebie. Każdy przeprosin to niewidzialny łańcuch, który trzyma cię w miejscu. Ale możesz te łańcuchy zerwać. Możesz zacząć żyć tak, jak chcesz, nie pytając nikogo o zgodę. Możesz być sobą, z całą swoją złożonością, ze wszystkimi wadami i zaletami. I pamiętaj, że prawdziwa siła nie polega na byciu idealnym, ale na byciu prawdziwym. Na odwadze, by pokazać światu swoje prawdziwe ja, nawet jeśli czasem to prawdziwe ja jest kruche, niedoskonałe, pełne lęków. Bo to właśnie wtedy pokazujesz swoją prawdziwą wartość. Przestań przepraszać za to, że masz emocje, że się pomylisz, że nie jesteś jak inni. Przestań przepraszać za to, że masz swoje tempo, swoje rytmy, swoje potrzeby. Przestań przepraszać za to, że po prostu jesteś. Zamiast tego zacznij dziękować sobie za każdy dzień, za każdy krok na swojej drodze. Za to, że jesteś tu, że walczysz, że kochasz, że marzysz. Zacznij celebrować siebie, swoje życie i wszystko, co z nim związane. To jest twój czas, twoja przestrzeń, twoja historia. Nie pozwól, by ktokolwiek zmusił cię do przepraszania za to, kim jesteś. Bo nikt nie ma prawa cię za to osądzać. Jesteś wyjątkowy i zasługujesz na to, by być kochanym, a przede wszystkim przez siebie samego.
Pomyśl o swoim życiu jako o niezwykłej historii, którą piszesz każdego dnia. Ta historia jest tylko twoja. Nikt inny nie może jej przeżyć za ciebie, nikt inny nie może cię zastąpić. I właśnie dlatego nie masz prawa przepraszać za to, że jesteś jej głównym bohaterem, że masz własny głos, własne marzenia i własne emocje. W świecie, który często zachęca nas do konformizmu, do cichego podporządkowania się normom, bycie sobą to akt buntu. Ale to bunt pełen mocy i prawdy. To bunt, który daje ci wolność. Wolność bycia szczerym, wolność bycia autentycznym, wolność bycia kimś, kto nie musi się ukrywać. Kiedy przestajesz przepraszać za to, kim jesteś, zaczynasz żyć w zgodzie ze sobą. To jakbyś zdjął ciężki płaszcz fałszywych oczekiwań i pozwolił sobie oddychać pełną piersią. Ta lekkość jest bezcenna, bo niesie ze sobą spokój i pewność, które wcześniej były tylko marzeniem. Zastanów się, ile razy w życiu zrezygnowałeś z czegoś ważnego, bo bałeś się reakcji innych. Ile razy czułeś, że musisz ukrywać swoje prawdziwe uczucia, żeby nie przeszkadzać, żeby nie robić problemu. To nie jest twoja wina. To efekt społeczeństwa, które czasem nie rozumie, że każdy człowiek jest inny i to jest jego siła. Nie musisz się tłumaczyć, dlaczego jesteś inny. Nie musisz przepraszać za swoje sukcesy ani za swoje porażki. Nie musisz się ukrywać ani zmieniać, by komuś pasować. Twoja wartość nie zależy od tego, czy inni cię akceptują. Ona jest niezależna, stała i niezmienna. Przypomnij sobie momenty, kiedy czułeś się naprawdę wolny. Kiedy śmiałeś się bez powodu, kiedy byłeś sobą i nie przejmowałeś się oceną innych. To są chwile, do których warto wracać. One przypominają ci, że masz w sobie moc, by żyć pełnią życia. Każdy z nas nosi w sobie obawy i lęki, to naturalne. Ale jeśli pozwolisz, by lęk przed odrzuceniem kierował twoim życiem, zaczniesz przepraszać za wszystko, co czyni cię wyjątkowym. A wtedy tracisz to, co najcenniejsze, siebie samego. Wyobraź sobie, że twoje życie jest jak ogród. Jeśli będziesz ciągle wyrywać z niego swoje kwiaty, bo ktoś powiedział, że są za kolorowe albo za intensywne, ten ogród zacznie usychać. Ale jeśli pozwolisz sobie na rozwój w swoim tempie, jeśli będziesz podlewać swoje marzenia, pielęgnować swoje uczucia i akceptować swoje niedoskonałości, twój ogród rozkwitnie pięknem, jakiego nikt nie powtórzy. Nie bój się swojej wyjątkowości. Nie bój się pokazać światu swoich barw. Twoja odmienność to nie defekt, to dar. Dar, który może zainspirować innych do odwagi bycia sobą. Pamiętaj, że każda osoba, którą podziwiasz za jej siłę i autentyczność, kiedyś stanęła w tym samym miejscu, co ty teraz. Te same wątpliwości, te same lęki, te same chwile niepewności. Ale nie pozwoliła, by one ją zatrzymały. Ty też możesz tak zrobić. Każdego dnia masz okazję wybrać, albo nadal przepraszać za swoje istnienie, albo zacząć świętować siebie.
Wybierz świętowanie, wybierz miłość do siebie, wybierz życie bez przeprosin. Zacznij od małych kroków. Może to będzie odrzucenie kolejnego przepraszam, które już nie ma sensu. Może to będzie powiedzenie nie, bez poczucia winy. Może to będzie wyrażenie swojego zdania, nawet jeśli nie będzie zgodne z większością. Pamiętaj, że każdy krok ku sobie jest wyzwaniem, ale też zwycięstwem. Każda chwila, w której decydujesz się być sobą, to wyraz odwagi i miłości do samego siebie. Zastanów się teraz, co możesz zrobić dziś, by zacząć tę przemianę. Może napiszesz do siebie list pełen akceptacji i wsparcia. Może zaczniesz dzień od afirmacji. Nie przepraszam za to, że jestem. Może znajdziesz w swoim otoczeniu osoby, które cię wspierają i akceptują takim, jakim jesteś. Nie musisz robić tego sam. Szukanie wsparcia to też oznaka siły. Ale pamiętaj, że ostateczna decyzja i odpowiedzialność za twoje życie należą do ciebie. Przestań się bać swojej prawdziwej twarzy. Nie chowaj się za maskami, bo one zawsze kiedyś spadną. Lepiej pokazać światu siebie takiego, jakim jesteś, prawdziwego, autentycznego, pełnego życia. Świat potrzebuje ludzi, którzy nie przepraszają za swoje istnienie. Potrzebuje ludzi, którzy są sobą i dzięki temu inspirują innych do odwagi i autentyczności. Twoja historia jest ważna, twoje życie ma znaczenie, twoja obecność na tej ziemi jest darem, którego nikt nie może ci zabrać. Niech twoje serce bije mocno i pewnie. Niech twoje słowa będą wyrazem twojej prawdy. Niech twoje działania świadczą o tym, że kochasz siebie i nie musisz za to przepraszać. Pamiętaj, przestań przepraszać za to, kim jesteś. Zacznij świętować siebie, bo ty jesteś wystarczający, jesteś ważny, jesteś kochany. I to jest najważniejsze. Zastanów się przez chwilę nad tym, jak bardzo świat zmienia się każdego dnia. Ludzie, którzy kiedyś musieli ukrywać swoje prawdziwe ja, dziś coraz częściej stają na scenie życia z podniesioną głową. To ich odwaga tworzy nowe standardy, pokazuje, że można być autentycznym, a jednocześnie kochanym, szanowanym i docenianym. Ty też możesz być jednym z tych pionierów swojej własnej historii. Nie musisz czekać, aż inni cię zaakceptują. Zacznij od zaakceptowania siebie. Wielu z nas zna ten ciężar, który ciąży na sercu, kiedy czujemy, że musimy być kimś innym niż jesteśmy. Kiedy zamykamy w sobie swoje emocje, swoje myśli, bo obawiamy się, że zostaniemy odrzuceni, wyśmiani lub niezrozumiani. To uczucie izolacji potrafi być przytłaczające. Ale prawda jest taka, że każdy z nas tęskni za tym, by być zauważonym i zaakceptowanym w swojej prawdziwej formie. Nie musisz już dłużej ukrywać się w cieniu.